Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie, tak jak już pewnie zauważyliście po tytule, zapraszam Was dzisiaj na haul ubraniowy. Więc jeśli jesteście ciekawi, co kupiłam w Sinsay, to zapraszam Was do oglądania. Więc tak, pierwsza rzecz to taka koszulka biała Disneya z napisem Princess. Myślę, że fajny jest ten napis jest fioletowy, a ostatnio kocham fiolet, więc będę mieć sporo fioletów. Tak ona wygląda. Od tyłu. Jeśli jesteście ciekawi, ile kosztowała, to kosztowała trzy dychy. Ja kupiłam w rozmiarze S. Dobra, dalej. Druga. To jest taka szara i z fioletową głową myszki Miki. Myślę, że mega jest ten nadruk. Tutaj niestety nie było rozmiarów, więc musiałam wziąć rozmiar L. Oversize też jest super. Więc tak to wygląda. Kolejna koszulka. To jest taka fioletowa, identyczna tak jak ta biała, pierwsza. Tylko ma napis taki już biały, no wiadomo. Taki sam napis. Już kupiłam białą, ale jak zobaczyłam, że jest fioletowa, to mi się tak spodobała, że musiałam ją kupić. One są takie trochę krótsze, te bluzki, te koszulki. I taki ma z tyłu znaczek. Kolor jest mega. Nie wiem, czy kamera to oddaje, ale jest naprawdę super. Dobrze. Dalej. Ta koszulka też mi się mega podoba. Jest taka czarna, z napisem różowym Barbie. Myślę, że mega to wygląda. I do wszystkiego myślę pasuje. Dobrze. Kolejna koszulka. Fioletowa. Z takim napisikiem białym. Też jest taka dłuższa niż te poprzednie. Dobra. I mam tu jeszcze taką prążkową, fioletową bluzkę. Też jest taka y, krótsza. Jak ona wygląda?
Myślę, że jest mega do jeansów. Będzie spoko pasowała. Super pasowała. I ostatnia rzecz, z której jestem mega, mega zadowolona, to dres. Taki kolorowy. Tak on się prezentuje. Ma kaptur. Sznureczki też ma. Więc to jest super. Tutaj ma takie ściągacze przy rękawach. Kieszonka kangurę, więc to jest też mega. No i tak on wygląda. No i do tego spodnie. Spodnie tak wyglądają. I mają tutaj na dole ściągacze, więc to jest też mega dobrze. No i mają kieszenie, więc, więc też to jest mega ważne w dresie. No bo bez kieszeni to trochę lipa. No, więc tak to wygląda. Dres, najbardziej jestem zadowolona z dresu. No, ale ogólnie wszystko mi się mega podoba. Wszystkie te rzeczy. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Kochani, dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało. A teraz yy, skończymy dzisiejszy odcinek i zapraszam Was na kolejny. Jeśli się filmik podobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Możecie zostawić suba. I zapraszam Was na kolejne filmy. Pa!